Good morning.
Dzień dobry.
Today we are in a very intense moment of time for the nation.
Nasz kraj jest w tym momencie w bardzo kluczowym momencie czasu.
2 years ago, Matt Lockett had a dream.
2 lata temu Matt Lockett miał sen.
The man that has stood for the ending of abortion for years, now 16 years.
Jest człowiekiem, który od lat opowiada się za i walczy o zniesienie praw do wykonywania aborcji.
In the dream, I may have shared this with you,
Robi to już od 16 lat. Być może już się tym z wami dzieliłem.
he was with Vice President Pence's wife.
W tym śnie spotkał się on z żoną wiceprezydenta Pence'a.
She was all concerned about the Supreme Court.
Była ona zatroskana sytuacją w Sądzie Najwyższym.
And in the dream, he was her bodyguard.
W tym śnie Matt był jej ochroniarzem.
Matt was her bodyguard. And she said, as she was disturbed, he said, remember the name Amy Coney Barrett.
Ona była bardzo zaniepokojona. W tym śnie on powiedział do niej: zapamiętaj to imię i nazwisko. Amy Coney Barrett.
Remember the name Amy Coney Barrett.
Zapamiętaj imię Amy Coney Barrett.
It was 2 years ago.
Miał ten sen 2 lata temu.
We've been praying that for 2 years.
Modliliśmy się o jej nominowanie do Sądu Najwyższego przez ostatnie 2 lata.
It has happened.
Właśnie się to wydarzyło.
It has interrupted the whole election conversation.
Cała konwersacja i debata wokół wyborów została wstrzymana ze względu na to wydarzenie.
Right now, I've read there is a rage against her.
Powstała wobec niej ogromna opozycja.
It is all about Roe v.
Dyskusja znów toczy się o sprawę Roe versus Wade.
Wade. It is about her religion, who stands for life.
Dyskutuje się na temat jej religii. Dyskutuje się na temat tego, że opowiada się za życiem i jest katoliczką.
She's Catholic. Of course, Vice President Biden is Catholic.
Były wiceprezydent Biden też jest katolikiem.
So the issue is not whether you're Catholic or what your religion is.
A więc kwestią nie jest to, czy jesteś katolikiem, czy nie.
It's where you stand concerning the shedding of the blood of the unborn.
Kwestią jest to, po której stronie barykady stoisz, jeżeli chodzi o przelewanie niewinnej krwi nienarodzonych.
God has injected this woman, I believe, as an Esther in a storyline.
Wierzę, że Bóg postawił tę kobietę na stanowisku najwyższego sędziego, niczym Esterę.
And she right now, the whole thing is being threatened to be shut down because of Senate rules, Senate plans, things that you can do to basically delay the confirmation.
Grozi się jej teraz, że decyzja o przyznaniu jej tego stanowiska zostanie wycofana. Senat planuje różne działania, które mają opóźnić jej ustanowienie jako prawomocnego sędziego Sądu Najwyższego.
It's not a political process.
To, co się dzieje, nie ma nic wspólnego z procesami politycznymi.
It is a spiritual warfare process right now.
To, co obserwujemy, jest procesem walki duchowej.
Over the last couple of days, I've had a conversation with 3 or 4, 5 women who had an amazing kind of encounter where all three of them, unbeknownst to one another, had listened to my message called Heaven Come, where I spoke in 2017 at the Bethel Worship Conference.
W ciągu ostatnich kilku dni miałem kilka konwersacji z różnymi kobietami, zupełnie ze sobą niepowiązanymi. Miały niesamowite doświadczenia duchowe. Po tym, jak przesłuchałem mojego przesłania zatytułowanego Niech na ziemi będzie to, co jest w niebie. Dzieliłem się nim w 2017 roku na konferencji Bethel.
I believe we're going to send that out on our website, and you can watch that.
Chcemy wrzucić to nauczanie na naszą stronę. Tam będziecie mogli je obejrzeć.
And they've had these dreams about going into the gates of Mordor, which I believe is the gates of death.
Te kobiety miały sny, w których zmierzały do bram Mordoru. Wierzę, że bramy Mordoru symbolizują bramy śmierci.
I believe right now, and all three of them have had this prophetic word concerning Esther.
Wszystkie z tych trzech kobiet miały prorocze słowo dotyczące Estery.
Well, just a few days ago, my friend had a dream. And in this dream,
Kilka dni temu mój przyjaciel też miał sen.
A calendar rolled down before him.
W tym śnie zobaczył, jak rozwija się przed nim kalendarz.
And in the dream, it said this, the calendar said this: if you will pay the price in October, you'll dictate the news for the next 3 months.
W kalendarzu było napisane coś takiego. Jeżeli zapłacisz cenę w październiku, to przez następne 3 miesiące będziesz rządzić przekazem medialnym.
I believe October is a high month for witchcraft, spiritual warfare, and it is the time for Esther to arise and challenge the spirit of genocide that is on this nation right now.
Październik jest miesiącem bardzo dużej aktywności czarownic. Jest to miesiąc walki duchowej. Jest czas na to, aby powstała Estera, aby rzuciła wyzwanie duchowi ludobójstwa, który w tym momencie spoczywa nad tym narodem.
So interesting. Today is the 30th.
Dzisiaj mamy 30 września.
As you know, I have been actually praying through 2 Kings chapter 9 and 10 for these 2 months, September the 9th month, October the 10th month.
Tak jak wiecie, modlę się w oparciu o drugą Księgę Królów, rozdział 9 i 10. Modlę się tym fragmentem przez cały miesiąc od 9 września.
Today is the 30th of September, and this is the passage today.
Dzisiaj mamy 30 września. Werset 39 rozdziału.
Now, when Jehu had come to Jezreel, Jezebel heard of it, and she put paint on her eyes and adorned her head and looked through a window.
Potem Jehu przybył do Jizreel. Gdy Jezebel usłyszała o tym, pomalowała swoją twarz, upiększyła włosy i wyglądała przez okno. A gdy Jehu wjeżdżał przez bramę, zapytała: czy mamy między sobą pokój, morderco swojego pana, Zimri?
Just as Jehu was entering the gate, she said, "Is it peace, O murderer of your master, Zimri?" I think that's the question today.
Wydaje mi się, że właśnie takie pytanie jest nam dzisiaj postawione.
Is it peace? When Jehu rode, he says, how can there be any peace as long as the harlotries and witchcraft of Jezebel are in the land?
Czy jest między nami pokój? Gdy Jehu jechał do niej, odpowiedział Joramowi: co to za pokój, dopóki trwają cudzołóstwa Jezebel, twojej matki i jej liczne czary?
I believe this is a month where God is not making peace with the altar of Baal, the shedding of innocent blood, and it's in blazing technicolor in front of the eyes of the whole nation.
Wierzę, że to jest miesiąc, w którym Bóg nie zgadza się na pokój z ołtarzami Baala i z przelewaniem niewinnej krwi. Wierzę, że rozprawi się z ołtarzami Baala na oczach całego narodu.
Tomorrow I'll share some very strong words.
Jutro podzielę się z wami kilkoma naprawdę mocnymi słowami.
Today I feel the Lord is speaking to us concerning Esther.
Wierzę jednak, że dzisiaj Bóg mówi do nas na temat Estery.
It says in Esther, in the book of Esther, chapter, if I'll find that, chapter 4,
Napisane jest w księdze Estery. Pozwólcie mi znaleźć ten fragment. Rozdział 4.
Haman's decree of death and genocide is on the Jews.
W tym momencie został już wydany dekret Hamana, który był dekretem ludobójstwa.
And Mordecai says to Esther,
Jego celem było wymordowanie wszystkich Żydów.
and he commands her to go into the king to make supplication to him and plead before the king for her people, the Jewish people.
Mardocheusz rozkazał Esterze, aby udała się do króla i aby wstawiła się u niego za Żydami. Prosił, żeby wstawiła się u niego za jej własnym ludem.
So this man returned and told Esther the words.
Mardocheusz nie mógł się spotkać z nią osobiście, więc przekazał swoje polecenie i przesłanie Hatakowi.
Then Esther spoke to Hathach and gave him a command for Mordecai.
Następnie Estera odpowiedziała przez Hataka Mardocheuszowi.
All the king's servants and the people of the provinces know that any man or woman who goes into the inner court to the king who has not been called, he has but one law, put all to death except the one to whom the king holds out the golden scepter, that he may live.
Powiedziała: wszyscy słudzy króla oraz lud z prowincji królewskich wiedzą, że ktokolwiek, mężczyzna lub kobieta, wejdzie do króla na dziedziniec wewnętrzny nie będąc wezwany, podlega tylko jednemu prawu, ma zostać zabity, z wyjątkiem tego, nad którym król wyciągnie złote berło. Ten zostanie przy życiu.
Yet I myself have not been called to go into the king these 30 days.
Ale mnie nie wezwano, aby wejść do króla już od 30 dni.
When Dream of the calendar came, suddenly God stirred me.
Gdy usłyszałem sen o kalendarzu, Bóg poruszył coś we mnie.
I believe God is saying over the whole month of October, 30 days to the 30th, it is time for Esther to prepare herself to go before the king.
Wierzę, że Bóg mówi nam. Cały miesiąc października jest miesiącem przygotowania Estery. W tym miesiącu przygotowuje się przed swoim wejściem do króla.
And in the last 3 days, the 31st, 1st and 2nd of November, prior to the elections, we want to call an Esther fast, however God leads, that God will shift things and break the decree of the king, Roe v.
Po tych 30 dniach, 1 i 2 listopada, tuż przed wyborami, chcemy zwołać post Estery. Będziemy modlić się o to, żeby Bóg przyniósł zmianę i złamał dekret Roe versus Wade.
Wade, in the elections.
Jest to dekret z początku lat 70., który zalegalizował aborcję w pierwszym trymestrze ciąży.
I believe that this election is not a referendum on President Trump's character or on President Biden's character.
Wierzę, że te wybory nie są referendum, które ma ocenić charakter prezydenta Trumpa. Nie ma też ono wystawić werdyktu na temat charakteru Joe Bidena.
I believe it is a referendum on where God's people will stand on the issue of legalized murder in America.
Wierzę, że to są wybory, które ocenią reakcję Bożego ludu wobec zalegalizowanego morderstwa, które dzieje się w Ameryce.
People might say, Lou, that's pretty hard language.
Ludzie powiedzą, Lou, to są naprawdę ostre słowa.
You got to ask the question, what does the Bible say?
Musisz zadać sobie pytanie, co mówi na ten temat Biblia.
It grieves me so intensely.
To mnie tak bardzo zasmuca.
Would you vote
Na kogo byś zagłosował?
for someone if we lined a million 16-year-olds up on a line,
W sytuacji, w której ktoś ustawiłby w rzędzie milion szesnastolatków. Postawiłby ich wszystkich w jednej linii.
and the President of the United States gave a decree to murder this million teenagers in cold blood before the whole nation,
Gdyby aktualny prezydent Stanów Zjednoczonych wydał rozkaz, aby wymordować cały milion tych nastolatków, wydałby ten rozkaz z zimną krwią na oczach całego narodu.
would you vote for that person?
Czy zagłosowałbyś na takiego prezydenta?
Obviously, you would not if that was his decree.
Oczywiście, jeżeli wydałby taki rozkaz, nie zagłosowałbyś na niego.
But if you believe the Bible,
Jeżeli jesteś osobą, która wierzy treści Biblii,
how are you going to argue that there's a difference between the newly conceived child in the womb and 9 months of birth, and when it comes out, suddenly he's a different kind of human being?
jak chcesz wytłumaczyć sobie fakt różnicy między nowonarodzonym dzieckiem, które ledwo co wyszło z łona, a 9-miesięcznym dzieckiem, które ma urodzić się za kilka dni?
I believe the Word of God is giving a final exam to the church right now.
Czy nagle po porodzie to dziecko staje się kimś innym?
I'm calling the Esthers to arise.
Wołam o powstanie Ester.
It was several years ago when President Trump was elected, where witches worldwide gathered together on one day to curse President Trump.
Kilka lat temu, gdy prezydent Trump został wybrany, wszystkie czarownice oraz czarownice na całym świecie zebrali się, aby jednego dnia przeklinać prezydenta Trumpa.
You've got to ask the question why Jezebel's witchcraft is engaged with this man.
Zadajcie sobie pytanie, dlaczego czary Jezebel są wymierzone przeciwko Donaldowi Trumpowi?
It's not because of his character. It's because of what he stands to the destruction of this ultimate baby.
On nie jest atakowany czarami ze względu na swój charakter, ale ze względu na to, za czym opowiada się w kontekście ochrony życia.
Because of this plan to curse President Trump, I went to Estes Park to fast and pray, to seek God concerning these witches.
Ze względu na tę aktywność czarowników wyjechałem do Estes Park, żeby modlić się i pościć.
My wife looked it up and she's found out that some people call Estes Park in Colorado Esther's Park.
Chciałem wiedzieć, co Bóg sądzi o tej aktywności czarowników. Niektórzy nazywają Estes Park w Colorado Esther's Park, czyli Park Estery.
On the third day, I have an epic dream. And that dream was this.
Trzeciego dnia miałem niesamowity sen.
I was in a gathering of all women.
W tym śnie stałem pośrodku zgromadzenia kobiet.
It was just me and my friend, two men in the midst of it.
Byłem tam ja i dwóch moich przyjaciół.
He gives me an old Bible, which I believe it is the Word of God.
Poza tym same kobiety. Mój przyjaciel dał mi do ręki starą Biblię.
It It is an ancient word of God.
Wierzę, że ta stara Biblia reprezentowała odwieczne, niezmienne Słowo Boże.
And in this dream, as far as I could see, women, teenagers were coming from everywhere.
Widziałam, jak kobiety, nastolatki schodziły się zewsząd.
It was a buzz. There was a sense that we're in a revival.
Czuło się atmosferę przebudzenia.
And they were all coming to hear the book of Esther be taught.
One wszystkie zeszły się po to, żeby wysłuchać nauczania na temat Księgi Estery.
In this dream, a woman stands up and she's teaching the book of Esther.
W tym śnie powstała kobieta i zaczęła nauczać na temat Księgi Estery.
And she says, and these two words in the book of Esther actually mean Nazgul.
Powiedziała, te dwa słowa w Księdze Estery dosłownie oznaczają Nazgula.
I wake up out of the dream and instantly I know what it means.
Obudziłem się z tego snu i momentalnie wiedziałem, co on oznacza.
Because you see, I watched The Lord of the Rings, and the third part is the return of the king.
Bo widzicie, ja oglądałem Władcę Pierścieni. Trzecia część mówi o powrocie króla.
And in that dream, in that movie, there is a witch king who is the Nazgul, the demonic prince of death, the witch king.
W tym filmie jednym z przeciwników jest król czarnoksiężników. Nazgul jest demonicznym księciem śmierci.
And in the dream, he is riding this demonic dragon.
W tym śnie lata on na potężnym demonicznym smoku.
But in the dream, he is destroying the armies of men.
Niszczył on armię mężczyzn.
And in the dream, he says, no man can kill me, but the daughter of the king, who is disguised in men's war armor, takes off her helmet, lets her hair down, and says, I am no man.
Żaden mężczyzna nie może go zabić. Może go zabić jedynie kobieta, córka króla. W bitwie właśnie taka kobieta, córka króla, przebiera się za mężczyznę i idzie na pole bitwy. W kulminacyjnym momencie walki z Nazgulem zdejmuje z siebie hełm, pokazuje swoje włosy i mówi: nie jestem mężczyzną.
And she pierces the Nazgul. I wake up and I understand that there are certain spirits that can only be challenged and won.
Po czym zabija Nazgula. Po tym śnie zrozumiałem, że są pewne duchy, których mężczyźni nie pokonają sami.
Not alone. Esther needs her Mordecai, but there are certain spirits that women have been called to challenge before the king, our King, our Lord Jesus Christ, who is warring on behalf of the unborn.
Potrzebujemy Ester, a Estery potrzebują Mardocheusza. Są pewne duchy, którym to właśnie kobiety mają rzucić wyzwanie. I mają rzucić to wyzwanie przed naszym królem, przed Jezusem Chrystusem, przed tym, który walczy o nienarodzonych.
I believe Esther is now.
Wierzę, że czas Estery nadszedł teraz.
It was in much less now than it is in full bloom right now.
Wierzę, że teraz jest czas Estery, zwłaszcza w kontekście ruchu czarnoksiężników, który wojuje przeciwko prezydentowi, którego celem jest powstrzymanie ołtarzów Baala.
A worldwide witchcraft and rage against this pro-life president to stop the altars of Baal, who actually wants to end Roe v.
Prezydent Trump chce odwrócić i zatrzymać decyzję Roe versus Wade.
Wade. Because of this, these women had these dreams, these words, these dreams about entering the gates of Mordor.
Trzy niezależne kobiety miały sny o bramach Mordoru.
It's the Nazgul.
To kobiety są powołane do tego, żeby pokonać Nazgula.
I am calling. I believe the ancient word in that dream was the Bible, the ancient assignment as a Mordecai.
W tym śnie mieliśmy jeszcze bardzo starą Biblię.
I am calling millions of Esthers.
Wierzę, że moim zadaniem jest zadanie Mardocheusza.
I don't know how to do it. I'm putting this word out. I'm encouraging you, if you're watching this, send it all out to all your women friends for 30 days.
Powołuję teraz miliony Ester. Nie wiem, w jaki sposób to zrobić, ale zachęcam was wszystkich, żebyście rozesłali to wideo do wszystkich waszych przyjaciół i do wszystkich kobiet.
Prepare yourself. Plead the blood of Jesus for 30 days over the blood that is calling for judgment on this nation.
Módlcie się o łaskę krwi Jezusa Chrystusa nad przelaną krwią niewinnych dzieci, która woła o osąd tego narodu.
Plead the blood of Jesus. And on the 31st of October, mobilize and go before the king in a 3-day Esther fast and declare that God challenges and reverses Roe v.
Następnie od 31 października zmobilizujcie się w trzydniowym poście i pójdźcie do króla. Wołajcie o to, aby Bóg rzucił wyzwanie legislacji, która zalegalizowała aborcję.
Wade, that the Supreme Court of Heaven, as it was in the days of Esther, will overrule the Supreme Court of Haman.
Tak jak za czasów Estery, Sąd Najwyższy Niebios odwróci decyzję sądu Hamana.
These are the days that you've got to ask yourself a question.
Żyjemy w czasach, w których musisz zadać sobie pytanie, czy zapłacisz cenę w październiku?
If you pay the price in the month of October, I will dictate the news
Jeżeli to zrobimy, to będziemy rządzić przekazem medialnym
in the next 3 months.
That's through January.
A więc będzie to trwać jeszcze przez cały styczeń.
Thank you for weighing this heavily.
Dziękuję Wam za to, że rozważycie te słowa przed Panem.